Mamusia, nowy wzór?
Tak, nowy.
Co teraz haftujesz? Traktor?
Aha, Ursus.
Jak ci idzie?
No na razie rysuję. Zobacz, tu są wszystkie samochody, możesz sobie pohaftować. I co?
Ale to trzeba oddzielnie kupować.
No tak.
A ile jeden kosztuje?
15 zł.
Będziesz to haftować?
Nie.
Czemu?
Samochody mnie nie interesują.
A traktor?
A traktor tak, traktor mnie zainteresował, bo jest fajny. A już poza tym kanwa mi się skończyła i muszę się poszukać kanwy, żeby było na czym haftować.
Dziękuję.
Proszę bardzo.